Cześć, kłaniam się. Hormony to niewidzialni reżyserzy Twojego organizmu, wpływający na każdy jego aspekt. Od poziomu energii, przez nastrój, aż po zdrowie skóry, włosów czy masy ciała. Często jednak nie zdajemy sobie sprawy, jak łatwo możemy je zakłócić, co prowadzi do wielu problemów zdrowotnych. Bo na przykład, czy odczuwasz zmęczenie, wahania nastroju, trudności w utrzymaniu wagi lub problemy skórne? To mogą być sygnały, że Twoje hormony nie są w równowadze. I dziś omówię kilka rzeczy, które możesz robić, aby naturalnie wspierać równowagę hormonalną. I podzielę się też jednym kluczowym krokiem, który dosłownie może zmienić Twoje życie. Gotowi? Zaczynamy. Jakbyśmy się nie znali, ja jestem Bartek, jestem dietetykiem klinicznym i trenerem z 10-letnim doświadczeniem i opracowałem program Metoda Szemraja, w którym nie tylko dopasowujemy dietę i ćwiczenia do Ciebie, ale również pracujemy nad zarządzaniem stresem i emocjami oraz budowaniem nawyków, a to klucz pracy nad tymi wszystkimi obszarami do szybszych, ale też długoterminowych efektów. Link oczywiście do mojego programu znajdziesz w opisie do tego filmu. Zacznijmy od podstaw. Pierwszym krokiem jest wprowadzenie zdrowych tłuszczów do diety. Nie bój się ich. Są niezbędne do produkcji hormonów. Tłuszcz to tak naprawdę budulec, który pozwala Twojemu organizmowi wytwarzać estrogen, progesteron i testosteron. I badania takie jak te opublikowane w Journal of Clinical Endocrinology wskazują, że spożycie tłuszczów omega-3 wpływa korzystnie na regulację hormonów, zmniejsza stany zapalne i wspiera zdrowie układu rozrodczego. Tłuszcze omega-3 znajdziesz w rybach, takich jak łosoś, makrela czy sardynki, ale również w nasionach chia, siemieniu lnianym i orzechach włoskich. Jednak podkreślam, że te trzy ostatnie, które wymieniłem, są dużo gorzej wchłanialne. Unikaj jednak tłuszczów trans obecnych w przetworzonej żywności, takich jak margaryny czy fast foody. Te nie tylko zakłócają produkcję hormonów, ale także zwiększają ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Zamiast tego wybieraj tłuszcze tłoczone na zimno, na przykład oliwa z oliwek. Kolejną rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę, jest eliminacja cukru i przetworzonej żywności. Cukier to jeden z największych wrogów równowagi hormonalnej. Powoduje gwałtowne skoki insuliny, a to może prowadzić do problemów takich jak insulinooporność czy zakłócenia w produkcji estrogenów i testosteronu. Co więcej, cukier wpływa na produkcję kortyzolu, hormonu stresu, który w nadmiarze zaburza działanie innych hormonów. Przetworzona żywność pełna konserwantów, sztucznych dodatków i tłuszczów trans dodatkowo obciąża wątrobę, która odpowiada za metabolizowanie hormonów. Zamiast słodyczy czy gotowych dań wybieraj świeże owoce i przede wszystkim warzywa. Kolejny krok to sen. To jest tak naprawdę filar zdrowia hormonalnego, którego często niestety bardzo nie doceniamy.
Podczas snu organizm regeneruje się i produkuje kluczowe hormony, takie jak melatonina i hormon wzrostu. Brak snu prowadzi do wzrostu poziomu kortyzolu, co zakłóca działanie estrogenów, progesteronu i insuliny. I badania wskazują, że osoby, które śpią mniej niż 6 godzin na dobę, mają wyższy poziom kortyzolu i są bardziej narażone na problemy z wagą oraz zdrowiem psychicznym. Aby poprawić jakość snu, pamiętaj, żeby postarać się spać co najmniej 7, a nawet 9 godzin dziennie. Unikaj ekranów na minimum godzinę przed snem, ponieważ niebieskie światło zakłóca produkcję melatoniny. Stwórz dosłownie sobie taki wieczorny rytuał, na przykład ciepła kąpiel, albo czytanie książki, albo medytacja, aby zrelaksować ciało i umysł. Pamiętaj też o wygodnym materacu i przewietrzeniu sypialni przed snem. Aktywność fizyczna to kolejny sposób na wsparcie równowagi hormonalnej, ale musi być odpowiednio dobrana, no bo regularne ćwiczenia poprawiają wrażliwość na insulinę, co pomaga regulować poziom cukru we krwi i zmniejsza ryzyko insulinoporności. Ponadto trening siłowy wspiera produkcję testosteronu, co jest korzystne zarówno dla mężczyzn, jak i kobiet, ponieważ ten hormon odgrywa kluczową rolę w budowie mięśni i metabolizmie. Jednak nadmierna intensywność ćwiczeń może przynieść odwrotny skutek, zwiększyć poziom kortyzolu i zakłócić równowagę hormonalną. Dlatego warto wybrać umiarkowane formy aktywności, takie jak spacery, joga, pilates czy trening siłowy 2-3 razy w tygodniu. Pamiętaj, że nawet 30 minut spaceru dziennie może znacząco poprawić Twoje samopoczucie i poziom energii. Adaptogeny to naturalne substancje roślinne, które pomagają organizmowi lepiej radzić sobie ze stresem i przywracają równowagę hormonalną. Są one od wieków znane w medycynie ajurwedyjskiej i chińskiej, a współczesne badania potwierdzają ich pozytywny wpływ na zdrowie. Jednym z największych wrogów równowagi hormonalnej jest stres, który zwiększa poziom kortyzolu, tak jak już mówiłem, i wysoki kortyzol zakłóca funkcjonowanie innych hormonów, takich jak właśnie estrogen, progesteron czy insulina. I adaptogeny mogą pomóc w regulacji tych procesów, chroniąc dosłownie organizm przed skutkami długoterminowego napięcia. Jednym z najbezpieczniejszych i najskuteczniejszych adaptogenów jest po prostu ashwagandha. I chyba jest też jednym z najpopularniejszych. Jest znana z redukcji poziomu kortyzolu i poprawy jakości snu. I niektóre badania sugerują, że regularne spożywanie ashwagandy może zmniejszyć poziom stresu nawet o kilkadziesiąt procent. A to idealny wybór dla osób, które właśnie czują się przeciążone i przemęczone. I ostatnim, ale nie mniej ważnym punktem jest unikanie toksyn w codziennym życiu. Wiele produktów, których używamy na co dzień, zawiera substancje chemiczne, które mogą zakłócać działanie hormonów. Te tak zwane zaburzacze endokrynologiczne znajdują się w plastikowych opakowaniach, kosmetykach, środkach czystości, a nawet niektórych produktach spożywczych. Bisfenol A, Ftalany i parabeny to tylko niektóre z substancji, które naśladują hormony w organizmie i mogą powodować chaos hormonalny. I niektóre badania potwierdzają, że ekspozycja na BPA jest powiązana z zaburzeniami hormonalnymi, takimi jak właśnie zwiększone ryzyko endometriozy czy nieprawidłowości w cyklu menstruacyjnym. I aby zminimalizować kontakt z toksynami, wybieraj naturalne kosmetyki, środki czystości na bazie ekologicznych składników i unikaj plastiku. Przechowuj jedzenie w szklanych lub przynajmniej metalowych pojemnikach. I na koniec chciałbym się Was zapytać, który z tych kroków jest dla Ciebie tak naprawdę najtrudniejszy, albo który Cię zaskoczył? A może masz już swoje sprawdzone sposoby na utrzymanie hormonów w równowadze? Koniecznie napisz w komentarzu, bo jestem bardzo ciekaw Twojej opinii i oczywiście czekam na inne komentarze i pytania do mnie, chętnie pomogę. A osoby, które chcą ze mną współpracować właśnie w moim programie Metoda Szemraja, w którym masz 3 ekspertów, w tym ja pracuję na Twoje efekty, serdecznie zapraszam. Link jest oczywiście w opisie do tego filmu, strefaprzemian.pl. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.